Siemanko, nagrywam z okazji osiągnięcia stu subskrybentów. Jeśli chce ze mną zagrać w następnej gierce i być na następnym filmiku, to wystarczy, że napiszesz komentarz, dasz subika i lajka. No dobra, mamy już jakiś soczek. O tyle dobrze. Zjemy sobie ramen. No i zupka chińska. Co by tu za wiele mówić, no. O tak. To za... Nie, nie zamienię. Gdzie tu są ci ludzie? No idź już do lobby, kurczę. Czy ktoś może jest w stanie mnie tak zabić? Szanujmy się. Nie. To sobie weźmiemy tak. Pozwólcie, że sobie to tak zabiorę. Pożyczę tak jakby. No, tylko, że już nie zwrócę. No, bardzo mi przykro z tego powodu, ale no. No jest jak jest. Życie to życie. No sobie to. Albo polecimy tutaj sobie. Aha. Już jest dobry ludzik. No niestety nie ma pompeczki. Więc ci, którzy mają pompeczkę, no mają przewagę niestety. O! Normalnie mówisz i masz. Gdyby to tak normalnie działało. Bardzo bym chciał, żeby to tak normalnie działało. Nie wiem, nie wejdę tutaj, tak? Nie można postawić tabliczki? Nie wejdziesz, zamknięto na przykład. Gdzie wy się bijecie? Chcę do was dołączyć. Ojeju. Dobra, może i nie chcę do was dołączać. Strzelba oni? Brzmi kusząco. Wejdziemy sobie na samą górę.
O, takie prezenty. To mi się już chyba nie przyda. Znaczy to taki ryzyk fizyk jest trochę. Osiem graczy zostało. Ośmiu graczy zostało. O, to ja sobie to wezmę, pożyczę. Nie, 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 nie. O Jezu, nie. Ech. Zagraj ponownie. Jaki pech. Że mi się pomp... że pompki nie przeładowałem. Normalnie... Pech. Dobra, już będziemy zaraz wyskakiwać na miejscóweczkę. O teraz. O. Ach, burzyciel. On przynajmniej doleciał. Mam ogromną przewagę nad osobami, które nie wylądowały jeszcze. Oni nie zrobią mi nic. Pam, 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 pam. Jeju, co wy robicie? Co wy robicie? Szanujcie się! Pewnie bym robił to samo. Jest, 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 jest. Ło! Tak szczerze nie spodziewałem się tego. Ło, o, o! Tego też nie.
Teraz moje szanse wzrosły. Dobra. O. Teraz... Zamienimy sobie na pifa. Hmm, dobra. I znowu wracamy do początku. Przy okazji zrzut zaopatrzenia, no to przyda się. Dobra, leci. No, dobra. To zamieniamy na to. Ja tu sześciu graczy nie widzę nadal. Nie wiem, skąd tu się sześciu graczy wzięło. Może tych sześciu graczy tu nie ma. Może ich wywaliło. Tylko że ja o tym nie wiem. Ale wywaliło strefę. Dobra, niech się zabiją. Albo jeden drugiego, albo jeden... O, dobra, lecimy. Dobra. O. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, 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 dobra. I jest! Dobra, wygrałem. Siemanko, to wszystko na dziś.